Ze mną debiutant w tej roli, Krystian Bielik. Prosimy o pytania.
Krystian, tym meczem z Pogonią kończycie kolejny tak zwany maraton. Moje pytanie, czy wiecie, co zrobić, żeby nie powtórzyły się te wyniki z Bielska-Białej i Gliwic? Co zrobić, żeby wygrać?
Przede wszystkim musimy podejść do tego meczu tak jak do każdego, czyli nie zlekceważyć przeciwnika, zagrać tak jak trener będzie kazał, tak jak będą założenia trenera. Jeżeli wyjdziemy skoncentrowani, to na pewno zdobędziemy 3 punkty, jestem tego pewien. A w Gliwicach po prostu była taka sytuacja, że dwa błędy niepotrzebne, straciliśmy głupie bramki, później trzeba było gonić i niestety się nie udało.
No właśnie, dwa głupie błędy, a to nie jest trochę tak, że wy po dobrych wynikach w europejskich pucharach na ligę trochę jednak przymykacie oko?
Na pewno tak nie jest. Trener do każdego meczu nas motywuje tak samo. Powtarza, że nie ma słabych drużyn, że trzeba podchodzić do każdego meczu <clears throat> w 100% skoncentrowani. I nawet myślę, że w głowach zawodników nie ma takiego czegoś, że w Lidze Europy sobie wygrywamy, idzie nam wszystko dobrze, to w Ekstraklasie możemy trochę zwolnić i możemy sobie odpuścić jakiś mecz.
W Warszawie, jeszcze tutaj dopytam, w Warszawie jesteś już od kilku miesięcy, powiedz, jak ocenisz ten czas, który w stolicy już jesteś pod względem swojego własnego rozwoju, który element poprawiłeś w grze najbardziej i powiedz, czym różni się życie w Warszawie dla ciebie tym, co robiłeś w Poznaniu?
Ostatni rok, jak grałem w Lechu Poznań, mieszkałem we Wronkach. To jest bardzo małe miasto, nie ma czasu na jakąś rozrywkę, więc tam tylko była tak naprawdę szkoła, piłka, szkoła, piłka. W Warszawie jest czas na to, żeby się rozerwać, na to, żeby pójść do kina, coś zjeść z kolegami, wyskoczyć do miasta. A jeżeli chodzi o rozwój piłkarski, to myślę, że zrobiłem następny krok w przód, bardzo duży. Na pewno poprawiłem moją grę taktyczną, czyli poruszanie się na boisku. Bardzo dużo, to znaczy wzoruję się na Tomku Jodłowcu, od którego właśnie podpatruję go na treningach, jak on się porusza w środku pola, to mi bardzo dużo daje. I myślę, że nadal, jeżeli będzie wszystko szło po mojej myśli i będę się rozwijał tak jak dalej, to będzie wszystko dobrze.
Jeszcze pytanie?
Cześć Krystian, chciałem zapytać, bo tobie tak naprawdę uciekło parę meczów z tego maratonu, byłeś na zgrupowaniu kadry. Trener Henning Berg był zły z tego powodu, mówił, że to powinno być inaczej rozegrane, że mógłbyś brany pod uwagę przy ustalaniu składu. A ty jak na to patrzysz?
Słyszałem, że trener Berg nie chce, żebym jechał na kadrę. Były rozmowy między PZPN-em a Legią, ale z tego, co słyszałem, to po prostu były to mecze o punkty, pierwsza faza eliminacji do Mistrzostw Europy i Legia jakoś nie chciała bardzo mocno napierać, żeby nie było konfliktu po prostu z PZPN-em i pojechałem. I tak naprawdę cieszę się, że pomogłem moim kolegom przejść przez tą pierwszą fazę. Wygraliśmy w bardzo dobrym stylu, zdobyliśmy 9 punktów bez straty bramki. Jesteśmy w pierwszym koszyku, jesteśmy z tego szczęśliwi. Szczęśliwi. Oczywiście, gdybym został w klubie, nie pojechał na reprezentację, byłaby szansa, żebym występował z Ruchem Chorzów czy z Pogonią Szczecin, ale myślę, że
Poradziliśmy sobie.
poradziliśmy sobie po prostu.
Dziękujemy i za chwilę.
Dzień dobry.
Witamy Państwa w drugiej części konferencji prasowej. Ze mną trener Henning Berg. Prosimy o pytanie.
Good afternoon, coach. I've got two questions for you. First, do you expect this game against Pogoń to be any different from the one from last week? And second, do you know what to do to prevent the situation that we had a few weeks ago when we faced Piast and Podbeskidzie after a good game in Europe? Do you know what to do to keep the motivation in the team and win in Szczecin?
There is no problems with the motivation. The motivation was not the reason why we didn't win those two games. So that is not the case. We lost those two games. We were not able to play to our best level. We had been playing away in Europe for both games. Now we play the home in Europe. It's a little bit different, traveling we don't have. But of course, we are aware of that we lost those two games in the end of a long, long period of matches. And we are very, very keen to make sure that we don't lose this one, to do everything we can to win it. And now we have qualified for Europa League group or for the playoffs. Then Of course, we also want to win the league. <clears throat> That's always the most important, and this league game on Sunday is very, very important for us. So with the game against Metalist, how much energy it took, I don't know. It was a little bit different game than normal. So we will do everything we can to win on Sunday. But I expect the game to be similar to the game we played against Pogoń last time. When we played at home, we were fresh. We was 1-1 after 90 minutes. We won after extra time. In the game, we played really, really well, and should have scored more goals earlier. So we expect a tough game because we drew against them at home and scored in extra time. And now we play them away. They have had all week to prepare, and we have had a tough game. So it will be a tough game on Sunday, it's no doubt about it, but of course we want to win it.
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, czy trener oczekuje, że ten mecz z Pogonią będzie inny niż ostatnio? Trener powiedział, że jego zdaniem będzie to podobne spotkanie. My tak naprawdę strzeliliśmy tę bramkę już w samej końcówce, natomiast dominowaliśmy i mogliśmy zdobyć tych bramek dużo więcej. Natomiast zespół Pogoni miał cały czas, cały tydzień, żeby się przygotować, więc możemy oczekiwać trudnego spotkania. Natomiast jeśli chodzi o to, żeby uniknąć sytuacji, jaka miała miejsce w meczu z Piastem i Podbeskidziem po dobrych występach w Lidze Europy, trener powiedział, że nie było kompletnie żadnego problemu z motywacją, że to nie był powód naszych porażek. Wtedy graliśmy dwa mecze wyjazdowe, była też kwestia podróżowania. Teraz graliśmy u siebie, więc sytuacja wygląda trochę inaczej. Oczywiście pamiętamy o tych spotkaniach, mamy to na uwadze. Teraz musimy być pewni, że zrobimy wszystko, aby wygrać. Teraz, kiedy jesteśmy w kolejnej, mam zapewniony awans do kolejnej rundy Ligi Europy. Jesteśmy skoncentrowani na tym, żeby wygrać Ekstraklasę, dlatego mecz ten w niedzielę będzie dla nas bardzo ważny, biorąc pod uwagę, ile energii i wysiłku kosztował nas ten mecz z Metalistem. No nie będzie to łatwe.
Good afternoon, coach.
Hi.
You took that yesterday game took a lot of energy for your players, and does it mean that in the game in Szczecin with Pogoń we can expect some changes? We could expect that the players who played yesterday won't play on Sunday? Thank you.
Well, I don't know. I think the game yesterday, I don't know how much energy it took, because the game was a little bit different to normal games for us, but I know with the importance of the game and the fatigue, mentally, physically, of course, they will be there, but we'll see. This on Sunday is the last game. We will have a good break. We will have too many players on <laughs> international level, but they're going away. But the rest of those who don't go away can have a good week of training and rest for the weekend. So the break will be good for us, but we should have a team that they can play well and compete, and should be good enough to also be able to win, even though Pogoń is a good team, and because we played them 2 weeks ago at home, and it was a close game, even though we played well.
Czy możemy oczekiwać zmian w składzie po tym, jak była to sugestia, po tym jak trener powiedział, że mecz z Metalistem kosztował nas sporo energii? Trener powiedział, że tak naprawdę ciężko jest stwierdzić, ile tej energii ten mecz pochłonął, ponieważ był to trochę inny mecz niż zazwyczaj i fizycznie, i mentalnie dużo nas kosztował. Wszystko się okaże. Jest to ostatni mecz przed tą przerwą na zgrupowanie reprezentacji. Wielu naszych zawodników jest oczywiście powołanych do kadry. Inni pewnie odpoczną, więc ta przerwa dobrze nam zrobi. Natomiast cały czas jest ta rywalizacja na każdej pozycji. Jest to dobre dla całej drużyny. Pogoń jest to dobry zespół. Graliśmy z nimi przecież ostatnio u siebie.
Coach, you said twice that yesterday game was a little bit different for your team. So what do you mean that it was a little bit different for your team?
<clears throat> We played against a good team who were able to keep the ball quite well. The way we defended and how we played was also a little bit different. Normally when we play at home, we have more of the ball, we dominate more of the game. This more high intensity game, the Ekstraklasa Polish games are higher energy, more duel, second ball, more Quicker play. This was more a tactical game and more, yes, than as physical game. So we made it a little bit like that, but because we thought this was the right thing to do. But also the way they played forced it this way as well. So that's why it was a little bit different.
Dlaczego ten mecz był inny niż zazwyczaj? Trener powiedział, że graliśmy z naprawdę dobrym zespołem, który potrafił konsekwentnie utrzymywać się przy piłce. My zachowywaliśmy się w defensywie inaczej niż zazwyczaj. Było dużo większe tempo. Ten mecz był bardziej taką rozgrywką taktyczną. Kiedy gramy mecz u siebie, zazwyczaj dominujemy. Tutaj było trochę inaczej, ale po prostu zmusił nas do tego styl gry przeciwnika.
And one more question about Pogoń Szczecin. A few weeks ago, Jan Kocian took charge over this team, and you know Pogoń from last season and from Gniewino as well, because you met each other. Please, coach, tell me what has changed in this team since Jan Kocian took charge over Pogoń.
I think it's a little bit too early to say. I expect them to be defensively more like Ruch were. And then offensively they have a little bit different type of players than Ruch. But I expect them to be play more defensive like Ruch. They are trying to do that. They're trying to adjust now. It's not as similar to Ruch yet, but I think it's going in that direction. But you don't change things overnight. It will take a little bit of time, and I think it will be easier to see the change maybe in December or of course after the break where you have time with the team to prepare and work. But I can still see that there are the direction they're going into is defensively more like Ruch played, and offensively maybe also a little bit more like Ruch, but with a little bit different type of players. See, when we played them, number 13 played in behind the striker, big striker, same as he did with Ruch, with Starzyński playing in that position and with Kusic up front and back four defending, midfield defending in this position, looking to play it in similar way. So expect them to be more and more like that.
Trener miał okazję, pamięta Pogoń z ubiegłego sezonu, miał okazję również skonfrontować się z tą drużyną podczas obozu w Gniewinie i co się zmieniło, jeżeli chodzi o tę drużynę pod skrzydłami Jana Kocjana. Trener powiedział, że jeszcze jest trochę za wcześnie, żeby wyciągać jakieś wnioski, ale przede wszystkim zauważa, że Trener Kocjan chce zorganizować defensywę na sposób, jak to miało miejsce w Ruchu Chorzów. Natomiast jeśli chodzi o ofensywę, no to tutaj spotkał zupełnie inny typ zawodników niż w Ruchu. Widzi, że próbują wdrożyć właśnie te wszystkie elementy i to raczej podąża w tym kierunku. Nie można czegoś zmienić w 5 minut. Efekty będą dostrzegalne może w grudniu albo po przerwie, po rundzie jesiennej. Natomiast kierunek, w którym zmierzają, to na pewno, żeby defensywa przypominała tę, która była zorganizowana w Ruchu Chorzów. Ofensywa również, ale z innymi typami zawodników, co już widać na boisku po ustawieniu piłkarzy Pogoni Szczecin, od kiedy Jan Kocian pojawił się w tej drużynie. Dziękujemy.
Thank you.
Trening jest otwarty.